Gdy wyzwanie rzuci los, to łapkę strzel i walcz. Pokemon, czy już wszystkie masz ty i ja? Mu, mu, musimy ocalić świat. Pokemon, czy już wszystkie masz, czy już wszystkie masz Pokemon?
Cześć, siemaneczko i czołem, witam was bardzo serdecznie, Nobson z tej strony. Serdecznie zapraszam na świat Pokemonów. Jedziemy. Na dzisiejszy odcinek mam przygotowaną Agatę. Myślę, że możemy zacząć e, albo Staszkiem, chociaż Staszek to jest dobre rozwiązanie. Chyba zaczniemy Staszkiem. Powiem wam, z jednego Pokemona co najmniej spodziewałem się, że stracę, ale myślałem, że dopiero pewnie przy konewce. E, bo ma tego Alakazama pieprzonego, który może mnie rozwalić w pył. Także trzymajcie kciuki. Jeden Pokemon straty, to się spodziewałem. Miejmy nadzieję, że więcej już nie będzie, że uda nam się przejść tą ligę. Zaczynamy odcineczek. Jestem Agata z elitarnej czwórki. Podobno Oak bardzo się tobą zainteresował. Ten stary dureń był kiedyś silny i przystojny, ale to było wieki temu, teraz jest tylko cieniem samego siebie. Teraz bawi się tylko swoim Pokédexem. Myli się, Pokemony służą do toczenia walk. Nobson, pokażę ci, jak walczy prawdziwy trener. Nobson versus Agata! Jedziemy. Jedziemy z nią, stara jakaś taka babcia. Na pierwszy rzut Gengar. To co, moi drodzy? Confuse Ray. Proponuję zarzucić na pana Gengarka. Co on na to? Jak on, co on mi Shadow Ballem jakimś zarzuci? Double Team. Mm. Unikliwość rośnie. Dobra. Bite. Działa tutaj super efektywnie. Jeszcze potknięty, nieźle. Może drugi bite. Świetnie, udało się trafić. Teraz pewnie wleci, yy, coś czuję, full restore. Shadow Punch. Ale Shadow Punch dużo nam nie zrobi. Tak jak podejrzewałem, full restore. Dobrze, że jesteśmy szybsi naszym Staszkiem. Bajcik. Robi tutaj świetną robotę. Jeszcze jeden bajcik. I czy z jego strony będzie jeszcze jeden full restore? Świetnie, podkięty. No Stachu tutaj idealnie dobrany jakby pod Agatę. Dobra, pierwszy Gengar za nami. Co tam dalej masz? Hunterek. No to dobra, bajcik. Tutaj nawet nie bawię się w Confuse Ray'e, może pół H P. O nie, Hypnosis. Hypnosis, nie lubimy tego. Eee, wiecie co ja użyję? Eee, Pokefleta. Niech sobie Ash e, zagra na flecie.
Żeby nasz Staszek się obudził i drugiego bajta zadał, żeby go ugryzł tego Huntera. Dream Eater, dokładnie, Dream Eater gość już chciał użyć, więc kolejny bajcik i drugi Pokemon Agaty mamy z głowy. Dobrze, Staszku daje radę, Stachu daje radę. Kolejny Gengar, tym razem na pięćdziesiątym ósmym. No to ja od razu przejdę do Bite'a, bez tutaj Confuse Raya. Chociaż może by się przydał. No ale sami widzicie, co ten Bite tutaj robi. Ten Gengar już jest od nas szybszy, jak widać. Jeszcze jeden bajcik, jeszcze jeden bajcik traf. No, teraz będzie potrzebował dwóch. Dobra, Confuse niech leci. Oh no, Hypnosis, oh no. Dobra, leczymy naszego e, Stacha. Trzeba mu zarzucić jakiegoś full restora, bo mało H P ma. Gdzie mamy full restora? Mamy tutaj full restora i pyk! Co on na to? Nightmare, oh yeah, dobrze, że udało się nam go uleczyć. Confuse Raya jeszcze raz. No, Hypnosis jest szybszy, to boli. Jest szybszy. Staszku, Staszku. Budzimy śpiocha, Pokeflet. Dobra, czekajcie, poleję sobie e, oranżady. Z wojewódzkim razem robimy kampanię. E, I Helenę mm, reklamujemy, także wiecie, o co chodzi. Jest bardzo świetna i w ogóle. Zaskoczę go tutaj może Bite jednak. Dalej Hypnosis, ale on ma dobrego cela i cały czas trafia. Staszku. Niestety Pokeflecik kolejny raz. Znaczy niestety, stety właśnie. Dawaj, Staszku. Ty musisz być w pełni obudzony. Dobra. Nightmare, wiedziałem, że coś będzie takiego próbował. Dobra, tutaj trzeba po prostu bajtem go cisnąć. Po prostu tym bajtem go trzeba cisnąć, bo nigdy go nie pokonamy. Świetnie. Jeszcze raz, pewnie teraz wleci full restore. Hypnosis, który nie trafia. Oh yeah. A my trafiamy. Trzeci Pokemon pokonany.
Ale Staszek tutaj rozwala, tak jak Lapras, Lorelei. Golbat versus Golbat. A czemu nie? No to Confuse Ray na starcie. Żeby go troszkę oszołomić. Co on na to? Co on nam odpowie? Jest, rani siebie. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. No to Wing Attack. Jesteśmy szybsi, dobrze. Wow, ale kryt w, w dobrym momencie siadł. Niech on się jeszcze teraz uderzy. Ale mi wysyła Confuse Raya. Pewnie teraz wleci jakiś full restore, podejrzewam, bo końcóweczka. Staszku, myślę, że trafisz. Tak jak podejrzewałem, full restore. Dawaj, Staszku. Trzymam za ciebie kciuki. Świetnie. Jedna trzecia H- H- H P. Dobrze. Jeszcze raz. Dobrze, trafia, nie rani siebie. Air Cutter to nam jakiegoś solidnego damage'a właśnie nie powinno robić. Stachu, ostatni raz traf. To już by było pewnie za dużo, jakbyś trafił, nie? Air Cutter, dobra, muszę swojego Staszka podleczyć. Bo sami widzicie, co tu się dzieje. Hype może być e, w sumie, albo hyperek niech będzie. Gdzie jest hyperek? Gdzie jest hyperek? Tu mamy hyperka. Dobra, Staszek dostał hypera. Air Cutter. Miejmy na teraz, że Wing Attack siądzie i gościa porobimy. Znaczy babkę, e, Agatę. Dobrze, został jej Arbok. Arbok jej został. Czyli jest już z górki. Najgorsze są jej Gengary. Na Arboka proponuję Confuse Raya. Tak na starcie. Dobrze, dobrze, ale jest przydatny ten atak. I sto procent celności ma Confuse Ray. Iron Tail. Chciał mnie ogonem trzepnąć. To co? Wing Attack. Zobaczymy, co on tu zrobi na Arboka. Nie jest rewelacyjnie, nie jest rewelacyjnie, ale jest dobrze. O nie, obniża nam mocno obronę. Tyle, że on nie ma fizycznych ciosów, ee, Arbok, tylko ma chyba e, slo, Sludge Bomba, jak dobrze pamiętam. O nie, podwójnie mi obniżył obronę. Już jest strach, ale jeszcze Wing Attack musi siąść.
Tym razem nie traf. Iron Tail. A, bo to jest jego fizyczny atak. W sumie tym Iron Tailem możemy zmiażdżyć, ale już chyba raczej nie da rady. Dokładnie! Dokładnie, moi drodzy. Trzeci gościu z ligi, babka, trzecia babka z ligi pokonana. Naprawdę jest w tobie coś specjalnego. Nobson zdobywa kupę golda nagrody. Wygrałeś. Rozumiem, o co chodziło temu durniowi. Nie mam nic więcej do powiedzenia. Ruszaj, dziecko. Wygraliśmy, tak. Ja też nie mam nic więcej do powiedzenia. Jak tam nasz Staszek? Dobra, damy mu... Damy mu Hypera kolejnego. Damy mu Hypera. I co? I pewnie widzimy się w następnym odcinku. Także moi drodzy, piętnaście łapek w górę pod filmem i, w, i wratuję jeszcze w ten sam dzień, jeśli się postaracie. A tymczasem trzymajcie się, do następnej walki. Cześć!